Tradycyjne suplementy, takie jak tabletki, kapsułki, a nawet niektóre składniki odżywcze pochodzące z żywności, nie są skutecznie przetwarzane i wchłaniane przez organizm i są wydalane jako odpady, nigdy nie trafiając do komórek, gdzie są najbardziej potrzebne. Opatentowany przez LivOn system suplementacji Altrient zwiększa wchłanianie składników odżywczych, wykorzystując nośnik w postaci liposomów. Liposomy to mikroskopijne, wypełnione cieczą pęcherzyki tłuszczowe, zbudowane z wody i niezbędnych fosfolipidów. Taka struktura nie tylko chroni aktywne składniki odżywcze, ale pozwala liposomom łatwo dostarczyć witaminy, gładko przenikając do wnętrza komórek organizmu. W ciągu kilku minut od spożycia Altrient liposomy wypełnione substancjami odżywczymi dostają się do krwioobiegu nienaruszone i uwalniają cenną zawartość bezpośrednio do komórek. Technologia enkapsulacji liposomalnej livon labs to najskuteczniejszy sposób na doustne dostarczenie składników odżywczych. Przewyższa wszystkie inne formy suplementów. Sekret tkwi w metodzie.